You ever love? Ooh, baby, do you know that's what? Ooh, heaven is a place on earth. They say in heaven, love comes first. We'll make heaven a place on earth.
Cześć mordeczki, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Ja jestem TheDawidGames i witam was w odcinku z serii Od Starowsi do Nowości Farmingu dwadzieścia dwa. E, witam was w letnim odcinku z lipca, e, bodajże pięćdziesiąty czwarty, jak dobrze e, pamiętam. No i co my tutaj e, w dzisiejszym odcinku mamy? W dzisiejszym odcinku, jak już widzicie, kombajn przyszykowany, stół do rzepaku założony, John Deere z przyczepką również przygotowany oraz gdzieś tam w oddali e, przygotowany jest zetorek z prasą. E, dzisiejszy odcinek jest tak jakby też odcinkiem e, z przebudowy, e, znaczy dobudowy gospodarstwa, bo e, ta strona gospodarstwa nadal jest taka sama, tylko została dobudowana następna część. E, dosyć spora część, bo jak się podniosę do góry, to praktycznie to samo, e, co było, także no troszeczkę pieniędzy poszło. E, zaraz o pieniądzach pogadamy, na początku wam tutaj pokażę, co się zmieniło. E, tak jak mówię, to jest dobudowa, nie przebudowa. Przebudowa taka typowa, zerowa, do, do zera będzie zmiażdżone wszystko i postawione większe budynki, większe chlewnie, obory i takie tam. To będzie gdzieś około setnego, setnego, sto parę odcinków, coś w tym stylu. Jak pamiętacie, tutaj sobie szedł płotek, razem się łączył z tym, ten troszeczkę był bardziej tam. E, no i tak to wyglądało. Teraz płotek jest tutaj przeniesiony. Szklarnia jak została, tak jest. E, tu powstała kolejna szklarnia. E, idzie sobie tutaj piękny płotek, tutaj jest nasz e, gruberek, który też niedługo będzie pewnie na sprzedaż. E, pług, e, który raczej jeszcze zostanie, bo póki co nie planuję e, kupywać pługa do John Deere'a, tylko już do następnego większego ciągnika. W końcu beczka ma swoje miejsce, rozrzutniczek, wały, no i tutaj nasza sałata, której całkiem trochę już jej, e, jest. E, tutaj jest wielka chlewnia na świnki, tak jak zapowiadałem, chcę mieć teraz świnie, także już niedługo, myślę na wiosnę, na pewno będą gdzieś siane buraki e, i kukurydza, jeszcze nie wiem, czy pójdzie na ziarenko, czy na kiszonkę, to się okaże. E, tutaj jest zbiornik na gnojówkę, który możemy sobie przewozić gnojówkę, wlewać tutaj, jak gdy nam się u krów lub świń nie zmieściła. Przelałem sobie całe ze świń, z krów, tu już jest siedemdziesiąt tysięcy litrów, tu mieści się sto tysięcy. Kto jest za, za płotem, to za chwileczkę pójdziemy. Tutaj pryzma na obornik do naszych tutaj świnek. I co my tu jeszcze mamy? Sałata w ogóle jest w naszych szklarniach. Postanowiłem, że w średnich szklarniach, z tego co się dowiedziałem, najbardziej się opłaca sałata, także ta sałata tutaj się pojawiła. No i tutaj piękna wiatka, która jest na nasze belki. Naprawdę cudnie to wyszło. Tutaj mamy cztery rzędy naszej słomy. Nie zwracajcie uwagi, jeżeli chodzi na wagę.
E, bo niektóre są piątki, niektóre trójki, bo teraz będę robił t-, piątki, już tam niektóre są piątki, jeszcze niektóre trójki, bo się zapomniałem. Także wyglądają tak samo, tylko że mają po prostu pięć ton. No tutaj jest nasze sianko, które sprasowałem i zebrałem jeszcze z tej łąki, także troszeczkę tego, e, sianka, e, tutaj jeszcze jest. Przechodząc, e, wychodząc z naszego gospodarstwa w ogóle, e, idziemy sobie tutaj, e, i tutaj była droga i dojście do naszego pola. A teraz jest troszeczkę dłuższa droga i troszeczkę ubyło nam oczywiście tego pola, także sobie, e, idziemy i zaraz wam tutaj wszystko, e, pokażę. Tutaj mamy piękny wyjazd jeszcze stąd na ulicę, e, możemy sobie nim tutaj, e, wyjeżdżać. Tutaj jest dojazd do pola, a tutaj mamy wjazd do naszego silosu. Postanowiłem, że jak już się bawić z rzeczami, to się bawić, także kiszoneczka też myślę, że będzie niedługo robiona. E, kiszonka tutaj, silos na kiszonkę całkiem już taki większy chciałem, żeby był, także on się już tutaj, e, pojawił. No i tutaj nie wiedziałem, co zrobić, także zrobiłem taki zagajniczek, trochę żywopłotu, piękne krzaczki, trochę drzewek, e, zaokrąglonych, ładnie to wyszło i tutaj można sobie jeszcze, e, wykręcać. No i tutaj, e, w końcu też nasze przyczepki mają swoje miejsce, te, te starsze. E, sorki za telefonik. Nasze starsze przyczepki mają tutaj, e, swoje miejsce, także, e, one sobie tutaj, e, czekają. No i tutaj wjazd na nasze pole, e, i tyle. Tyle zostało z tego pola, zobaczymy, co ja tu będę robił. Jeszcze się zastanawiam, może tu łąkę też dorobię. Zobaczymy, e, wyjdzie wszystko w praniu. E, teraz tak, e, bo ja tu chyba tu im już zasłaniam, dobra. Wyszło pięćdziesiąt tysięcy zostało na naszym koncie. Ano przez to, że ja zapowiadałem, że weźmiemy sobie sto tysięcy kredytu. Przez to, że chciałem to upiększyć i zrobić takie już fajną gospę, miała być tre-, troszeczkę mniejsza. Mówię, jednak zrobię większą, e, i szklarni nie miało być i nie miało być z tyłu tego silosa, tylko było tak, miał być taki maluteńki z opon, ale mówię, żeby to ładnie wyglądało, to tak zrobię. Wzięty jest z kredytu, uwaga, sto pięćdziesiąt tysięcy. E, ogólnie mógłbym spłacić, była stuwa, tylko że nam nie starczy oczywiście na pola. E, po żniwach, e, po, po wszystkich zbiorach i tak dalej, i tak dalej, e, na pewno sobie jakąś część tego kredyciku, e, oddamy. Tutaj mamy już piękną wysypane, e, około, ile tu jest? Jakieś dziesięć ton, e, naszego rzepaku, które sypło nam, uwaga, o tutaj już jest zetorek, już parę belek, e, sypło nam z tego pola. To już sobie pole rzepaku skosiłem, także tutaj sypło jakieś około dziesięć ton, e, z tego co pamiętam. E, I jest to tutaj wsypane, tu jest kolejna paleta jajek i tutaj, e, również są, e, raz, e, to jest jedna. <clears throat> Czekaj to. E, teraz się pogubiłem, tak, to jest chyba jedna. Jedna, tu są, e, trzy palety pełniutkie, także już całkiem sporo, e, jest tych naszych, e, jajeczek. Bez zbędnego gadania, bo już się sześć minut rozgadałem. E, lecimy sobie na początku do naszego zetorka i sobie poprasujemy, a jak sprasujemy, to sobie polecimy na ciąg dalszy, e, żniw. Także wsiadamy, e, i sobie, e, ciśniemy.
Dobra, widzowie, lecimy sobie już, e, odpalamy sobie naszą tą, e, bo to jest przyszykowane w ogóle pod bizona. Także my sobie tutaj możemy na spokojnie do tych czterdziestu dać. E, dajemy sobie chyba to trójką, e, dwójką prasowałem. E, i robimy beleczki sobie chyba piątki, jak dobrze pamiętam, tak. E, piątki są ustawione ze względu, mówię, no nie chcę już się aż tak bawić, tylko mówię, jak te belki mają być większe, no to już niech będą większe, e, i e, po prostu sobie e, będziemy robić takie większe, będzie ich mniej, mniej zwożenia, mniej roboty, e, a e, o to tutaj chodzi, żeby zaoszczędzić po prostu e, czas. Dobra, wjedźmy sobie w ten przejazd, a ja chyba mogę jechać, bo to są takie wąziutkie po bizonie, e, to możemy sobie troszeczkę szybciej jechać. Zetorkowi też by się przydało zalać troszeczkę e, złota, mówię o paliwie, bo to drogie, e, oraz by go troszeczkę podreperował, bo jednak troszeczkę już tam jest e, popsuty. Chyba był dwa razy dopiero robiony przez te dwadzieścia sześć motogodzin. Dobra, e, dopełniaj mi tą prasę. Dobra, pięknie. E, prasa e, dobita. Dobra, i łogiń lecimy sobie, e, lecimy sobie dalej. E, teraz sobie weźmiemy ten przejazd, chyba nie zabiorę. Także sobie pojedziemy w tym przejazd. Dobra, tu trochę więcej, to troszeczkę wolniej. I można sobie e, dalej cisnąć. Dobra, łogiń na tłoki e, i sobie lecimy. Te dwadzieścia jeden, ja sobie tak prasuję. Jak ktoś mnie okrzyczy, to mnie okrzyczy, ale e, według mnie, e, jak gra mi tyle tutaj akurat z tą pracą pozwala, e, no to sobie możemy e, cisnąć. Dobra, pięknie. W ogóle też e, dziękuję, jeżeli chodzi o oglądalność, bo e, bardzo dużo teraz oglądacie filmów, jak i z rolników, tak i z tej serii, więc przepięknie wam dziękuję, e, że po prostu e, chcecie oglądać, mi się za to chce nagrywać, przynajmniej wtedy mam takie e, poczucie, że po prostu e, i jak mi dobrze idzie w szkole, to jest ok, widzę jeszcze, jak wam się filmy podobają, e, oglądacie, to jest fajnie i tylko prosiłbym was, jak już chcecie e, mnie też docenić, to zostawcie chociaż tą łapeczkę w górę, bo łapeczek akurat jest e, bardzo malutko, także łapeczkę zostawcie oraz e, subika na kanale, kto jeszcze nie ma, jak ogląda filmy. A jeżeli mówiąc tutaj o subikach, no to oczywiście nie można również zapomnieć o e, dzwoneczku, żeby wam e, powiadomienia e, przychodziły. Także zachęcam to wszystko zostawić oraz komentarz. W dzisiejszym odcinku możecie napisać hashtag e, dobudowa. Napiszmy hashtag dobudowa, a wam przypnę serduszko. Mam nadzieję, że obejrzeliście do tej dziewiątej minuty e, i e, napiszecie po prostu hashtag e, dobudowa, bo to jest też moje takie e, troszeczkę sprawdzenie, przynajmniej czy wy oglądacie, czy nie. A, ja, a was to nic nie kosztuje, wy tylko macie wejść w komentarze i sobie napisać coś.
Także zachęcam, żebyście mogli e, po prostu to zostawić. Nie zawsze się chce, wiadomo, e, rozumiem, bo ja też nie zawsze zostawiam komentarze, ale jak już naprawdę lubicie, oglądacie, no to e, te parę sekund możecie e, poświęcić i dla mnie zostawić ten e, komentarzyk. Zostały nam e, cztery przejazdy i zasiadamy i bizona i lecimy sobie w nasze pole, e, jeszcze jedno e, pole e, rzepaku, które mamy. Oj, w tą belkę nie przejadę, nie. Idealnie, teraz se tu jakoś wykręcimy i ciśniemy. E, zostało nam tylko rzepak jeden, a i kukurydzka. Także no fajnie, fajnie. E, też się zastanawiam, napiszcie może po tym odcinku, e, czy w tym sezonie kukurydza na kiszonkę, czy kukurydza na ziarno i zaczynamy z, e, i zaczynamy z naszymi świnkami, bo ja bym chciał bardzo zacząć z tymi świnkami. Na pewno zostawię sobie polek, na którym e, aktualnie jest rzepak, to sobie zostawię na buraki, e, żeby po prostu tych buraków też troszeczkę e, mieć. Też się będę zastanawiał pewnie, gdzie ja będę to wysypywał, ale myślę, że zostawimy to tam gdzieś na hałdzie, e, albo gdzieś tutaj zrobię miejsce i gdzieś tutaj będą te buraki e, przechowywane. No bo tych buraków obstawiam, że będzie sporo. Też jeszcze zastanawiam, w jaki sposób będziemy robić te kopanie. E, czy jakimś maszyną, czy ktoś do nas po prostu e, przyjedzie, czy jak to będzie wyglądało. Jakby ktoś do nas przyjechał, no to znowu tak, jak wynajmę ropę, no to wyżulę na to e, bardzo dużo pieniędzy. Jak wezmę sobie jakiś gościa, który będzie miał z e, traktora z, z przodu z tym obławiarką i se, albo ja mogę wtedy obławiać, a on będzie tylko i wyłącznie kopał, e, też tak może być. No to on będzie musiał praktycznie na każdym przejeździe się sypać, bo to też dużo e, pojemności przecież nie ma. Zastanawiam się w ogóle, jak się te belki wszystkie ustawiły obok siebie, no ciekawie, ciekawie. Dobra, e, koniec e, i tak właśnie mówiąc, zastanawiam się, e, w jaki sposób by to wyszło e, najlepiej, czy po prostu możecie też dać właśnie w takich e, tutaj zagadnieniach e, w komentarzu znać, e, czy mam po prostu e, wynajmywać coś większego, czy samemu. Muszę zobaczyć, czy jest jakiś kombajn buraków taki e, mniejszy, ale chyba coś widziałem, że jest, także e, zobaczymy. Zasiadamy sobie do bizunka, e, odpalamy. E, póki co jeszcze dźwięki możemy zostawić, bo to jedziemy w trasę, e, światła, e, kłogód, łach się porozświetlało. E, mamy osiemnastą, akurat myślę, że tak do wieczora będziemy mucić to pole, bo jednak to bizonek.
E, teraz czy ja się tu wywinę? Bo tu zawsze się na styk mieściłem. Ech, panie. E, Bizon to idealny kombajn. E, nie ma co narzekać. Dobra, pomału wyjeżdżamy. Skręcamy w lewo. Tu tam chuja widać, ale dobra, jedziemy. E, chyba nie powinno być e, źle. Dobra, trójka zarzucona i czwóreczka i ciśniemy gaz, opór do końca. E, Bizon pięknie swoimi zwolnicami się e, drze. E, nie ma co już zamy-, och, się głośno zrobiło. Nie ma co zamykać zbiornika, bo i tak będzie otwierany. Może też zapytacie, czemu wózka nie biorę, ale wózek z headerem, który ma możliwość zapięcia teraz e, do naszego tutaj rzepak stołu, to tak niezbyt wygląda. A w realu czterometrowym takim właśnie bizonkiem sobie bez problemu cykają. Tu rzadko widzę policję, tam parę razy się kręciła, bo wtedy Sebix latał, ale jak Sebixa póki co na razie nie ma. O, kurwa, żeś się zatrzymał, ile peco jebana, kurwa, z gaz mi jeszcze. Aj ty! Yy, teraz jak ja może przywalił. <clears throat> No i co, jeszcze ci lusterko, no ty kur... O głupia. Ja pier papier. No bo kurwa nie, nie mógł pojechać sam. Jedźże. Nie wkur... Dobra. A, bo ja haczę teraz jeszcze o tył. Noż ty. Jechać. No ja pier... Dobra, kur... Ja jeszcze widzę, że jeden jedzie. Jedź! Sorry ludzie, że się tak zdenerwowałem, ale irytuje mnie to, że tyle jest drogi zrobione, jest tak blisko położona ta miedza. No oczywiście ty też nie przejedziesz. No bo mnie ciulia syn. No, jechać. Dobra, teraz się cofniemy. Ej, już możemy jechać. No to jest bardzo irytujące, więc dlatego właśnie ten stół się przydaje, header, wózek się przydaje. Mam nadzieję, że jakoś mi za to nie obniżą zasięgu, że się tak zdenerwowałem. Eee, że to było może aż tak wyraźnie słychać. No ale cóż. Eee, jedziemy sobie na pole, jak się coś stanie, tak się stanie. Nieważne. No i teraz jadą znowu. Ja się już tu kurde zatrzymam, bo e, nie dojadę. Bo już widzicie, jak jest blisko, ja po prostu nie przejadę. E, nie ma szans, za tym nie widzę, czy coś jedzie, czy nie. E, także se teraz cofniemy. Nie powinno nic jechać, jak pojedzie, no to trudno. Może nam się uda zdążyć przejechać.
Udaje się póki co. Dobrze, że te auta też nie jeżdżą w drugą stronę, bo jakby ja w drugą stronę, to dopiero byśmy się e, pokorkowali. Powinny być takie półtora, dwa metry zostawione, żebyśmy właśnie mogli sobie chociaż trochę zjechać, e, a nie na pizdu nawalone e, wszystkiego e, blisko siebie e, i jak tu wszystko co e, ogarnąć. Dobra, dojeżdżamy, e, przybliżymy sobie troszeczkę kamerkę e, i e, zaczynamy wjeżdżanie w nasz rzepaczek. Dobra, musimy po kolejnym cięciu się widzieć, ale musiałem pewną sprawę załatwić. E, wyłączamy to, a odpalamy bizona oczywiście, e, dźwięki, e, jak to dźwięki trzeba ściszyć. E, motowidła zwalniamy, bo to w rzepaku to tam wolniutko. E, i sobie... Dobra, ciśniemy, widzowie. E, stój, proszę cię, zatrzymaj się. Dobra, dziękować, dobry. Dziękować, dobry człowieku. Dobra, opuszczamy, wjeżdżamy sobie pomalutku w naszą, e, nasz tutaj piękny e, rzepaczek e, i lecymy e, z tym tutaj koszeniem. Nie obiecuję, że to było ostatnie cięcie, bo jest szansa, że będzie jeszcze jedno, e, albo i kilka, bo, bo się pewne rzeczy nie dzieją, ale e, zobaczymy po prostu. Mam nadzieję, że jakoś to po prostu źle tutaj nie wyjdzie e, i tyle. Dobra, wszystko działa, wszystko działa, e, możemy sobie e, pociskać. E, także mam nadzieję, że takie odcineczki wam się podobają. Myślę właśnie nad tym polem właśnie, że tu były buraki. No, całkiem duże pole, powiem wam, yy, powiecie. Ale te buraki, no wiadomo, na przykład yy, jakby było sto ton, to tak z pięćdziesiąt ton sprzedać, pięćdziesiąt ton sobie po prostu e, zostawić. Takie jest moje zdanie, tak ja to widzę. Także e, według mnie e, pomysł e, jakże e, mógłby być po prostu piękny, po prostu e, jest tu trochę ze skosa, ale ten skos to bym mógł na sobie fajnie rozkopać e, i, i to pole już później tam na środku jest proste. Można sobie prosto przejechać, także e, po prostu według mnie tak może, e, może zostać. Dobra, lecimy, dojeżdżamy do końca. E, e, podnosimy e, pięknie, do tyłu wycofujemy e, i lecimy sobie dalej. Szkoda, że w Bizonku nie ma G P S-a, ale do tego to już nie będę mocował G P S-a, bo to już by była totalna, e, totalna, totalna e, przesada. Jakby do tego był tutaj e, jeszcze G P S, więc no przez to e, według mnie e, tego G P S-a się nie opłaca wrzucać do Bizona, a już i tak e, jak się pojawi nowy traktor, który będę dążył, że po spłacie tego zaraz sobie wziąć nowy traktor znowu na raty e, z jakimś sprzętem, A jak nie traktor, no to po prostu e, kolejną jakąś pole kupić lub wziąć w dzierżawę, e, bo jednak te pola nam się tutaj przydadzą. Jak widzicie, piękna kukurydza nam tutaj rośnie. E, można, może już by było można ją kosić sobie na... <clears throat> Ach, się zakurzyło. Można było, można by ją kosić już na kukurydzę, ale jeszcze myśl, myślę, że sobie poczekam, bo e, poczekam na wasze zdanie, bo ten odcinek wychodzi, ja nagrywam w środę, on wychodzi ym, chyba w czwartek. Nie, w czwartek wychodzi dla was odcinek pierwszy ze żniw, a ten wychodzi w... Yy, oj, ten wychodzi z daleko. Także no, tu będę musiał sam podjąć decyzję, yy, kiedy, yy, co będzie robione. Może jeszcze się okazać tak, że połowę pola sobie skosimy na yy, kiszonkę, a trochę zostawię sobie na ziarno. Zobaczymy. Też się popytam, czy by ktoś może nie miał kukurydzy na sprzedaż, yy, bo to już akurat byłoby fajnie. I też sobie policzę, yy, ile mniej więcej by nas kosztowało, jakbyśmy postawili taki silos dla yy, świń i na przykład z niego brali paszę, a i na przykład tylko i wyłącznie swoje dawali buraki. Yy, a i czy zyskalibyśmy na tym więcej, jak, czy jakbyśmy po prostu sprzedawali nasze plony, niż, niżeli po prostu yy, dawać to świniom. Według mnie lepiej by było po prostu sprzedawać plony. Takie jest moje zdanie, ale no to już nie wiem, zależy od was jeszcze też. Aha, bo zapomniałem, zapomniałem, że jest takie coś jak sprzęgło. Dobra. Mamy w ogóle dwadzieścia minutek, także myślę, że sobie napełnimy pierwszy zbiornik yy, i sobie yy, przyjedziemy John Deere'kiem, wysypiemy i będziemy kończyć ten odcinek. Ale to jeszcze trochę, bo dopiero sześćdziesiąt procent, także yy, na spokojniutko tutaj, yy, tu se wykoszę. I teraz się zastanawiam, czy się nie nakręcę. Tu wykoszę na pewno poprzeczniak. Chyba się nakręcę i pojadę i się przetnę. Yy, na takiej zasadzie to zrobimy, żeby po prostu było już elegancko yy, zrobione. Dobra, tu się tak wytniemy. Na szczęście Bizon jest bardzo skrętnym kombajnem, także duży, duży plus za to. Dobra, dawaj Bizon do tyłu. Yy, sorry, że na światłach muszę jeździć, ale przez to, że jest trochę uwalony, a to ładnie wygląda, jak on jest uwalony, no to muszę yy, jeździć na światłach, bo szyba jest brudna akurat. Nie będę tutaj ani usuwał zabrudzeń, ani nic, no bo to nie o to tutaj przecież yy, <clears throat> chodzi. Kurde, chyba muszę popatrzeć na te uszczelki, bo bardzo mi się, bardzo mnie w gardle dusi, bo po prostu się jakiś kurz dostaje gdzieś i przez to e, trzeba popatrzeć, czy wszystkie uszczelki na pewno są e, dobrze. Dobra, trójkę sobie zarzucimy e, i sobie e, pojedziemy tutaj na czwóreczkę.
Dobra, i teraz możemy się tutaj e, elegancko e, przeciąć. Mam nadzieję, że chociaż prosto się przetnę. E, miejmy taką nadzieję. Nie wiem w ogóle czego się sugerować, także e, po prostu pojadę, a jak się to uda, to się już po prostu okaże, albo pojadę po prostu e, w ten ta sposób, że po prostu prosto być tutaj e, przeciętym i tak pewnie kolejne przejazdy będą krzywo, ale żeby tutaj było chociaż prosto, no to na tej zasadzie się tutaj e, przetniemy. Dobra, ogień na tłoki. E, my sobie ciśnimy, bo tutaj nie ma co zwlekać, osiemnasta. Fajnie, że w tym sezonie w ogóle udaje nam się, że na rzepak będziemy mieli trochę więcej czasu, bo w lipcu przynajmniej wszystko mam skoszone. E, nic mi się nie zaplątało, nie mam nic więcej do, do roboty, także mega, mega fajnie, że żadnych tutaj, e, tylko ewentualnie kukurydzka będzie czekała. No i tam właśnie nie wiem, gdzie będzie zaraz rzepaczek, ze względu na to, że był rzepak tu oraz tu. Także w następnym sezonie może być tak, że będzie bardzo mało rzepaku. E, ze względu po prostu na to, że nie będzie gdzie tego rzepaku dać. No bo no chyba, że kiszonkę zrobimy w sierpniu i wtedy tam ogień i szybko siewy na to pole. Ale tego jeszcze nie wiem. E, to sobie pomyślę i zobaczę. Może jakieś nowe pole byśmy wzięli w dzierżawę jeszcze też. E, obmyślimy to. <clears throat> To jest wszystko jeszcze e, tutaj mówię do e, przemyślenia. Także zaraz pełniutki zbiornik. E, lecimy se po John Deere'ka, wysypujemy e, i będzie to tyle w tym odcinku. Tak według mnie będzie fajny odcinek, bo przynajmniej wam opowiedziałem trochę, trochę se popracowaliśmy, trochę se pokosiliśmy, bo chciałem jedną pracę skończyć, czyli pracowanie e, i zacząć e, żniwa. Taki mój był plan odcinka, e, także mam nadzieję, że on mi się tutaj e, spełni. I tak zrobię tak, jak powiedziałem sobie przed. Także my tu już mamy dziewięćdziesiąt osiem procent, e, rura sobie, e, sobie wystawimy. No i tu chyba nie dojedziemy idealnie do końca, także musimy się zatrzymać. E, tutaj wyłączyć światła, zaciągnijmy ręczny e, i się przetepajmy do naszego John Deere'ka. John Deere'ku damy sobie tutaj procenty na czterdzieści. <clears throat> Dajemy sobie D e, i możemy sobie pomalutku e, wyjeżdżać. Dobra, bo tutaj będzie ogólnie John Deere by skręcił, tylko przez to, że to jest tandemka. Czy mi się to uda? Powiedz, że tak. Dobra. Jak się nie uda, jak się uda. Yy, światełka są, wszystko jest. Dobra, ogień. Dajemy od razu E oraz F i yy, sobie ciśniemy.
E, szybciutko, ale piękny zestawik to jest, naprawdę mega fajny. A zestaw, który e, już tutaj mam upatrzony na przyszłość, traktor e, też mega fajny, e, który mam, e, naprawdę mega, mega mi się podoba. E, także e, on ma, bo ja tu mówię od samego początku o nim, e, on miał być w ogóle jako pierwszy traktor e, tutaj zamiast tego, tylko że to byłby wtedy stu sześćdziesięciokonny, a ja postanowiłem, że takiego jeszcze nie chcę, wezmę sto czterdzieści, a tego co ja wezmę to będzie chyba sto siedemdziesiąt parę miał. E, coś w ten e, desens, żeby taką piątkę już z jakimś fajnym pakomatem e, mógł sobie e, ciągać bez e, problemowo. Dobra, my sobie zwolnimy e, pięknie, e, na jedynkę tutaj wrzucimy e, i tędy sobie tu przejedziemy. Ogień na dwa, trzy oraz cztery. E, dobra. I pięknie jesteśmy. E, i takim akcentem tutaj, bo sobie tylko dźwięki ściszę, a traktor mi zgasł, zajebiście. E, takim tutaj akcentem myślę, że se pięknym wysypywania e, zakończymy ten odcinek. Mam nadzieję, że widzowie wam się podobało, że zostawiliście tutaj e, paręnaście łapeczek w górę. E, I co? E, do następnego odcinka. Trzymajcie się. Cześć!